Całkiem niedawno informowaliśmy o badaniach nad jeziorem Loch Ness, których te wyniki miały być opublikowane we wrześniu. Jak się okazuje, historia ta uzyskała wreszcie swój finał. Podczas gdy w czasie ostatnich dziesięcioleci kryptozoologowie intensywnie poszukiwali potwora z Loch Ness, zwanego przez nich pieszczotliwie Nessie, niestety poza niewiele dowodzącymi zdjęciami i nagraniami nie dysponowaliśmy żadnymi konkretnymi dowodami istnienia tego stwora. Jednak teraz, po zbadaniu tego jeziora przez naukowców z Nowej Zelandii, którzy przybyli do Szkocji i dokonali pomiarów jeziora oraz pobrali próbki wody z różnych jego głębokości celem przeprowadzenia badań laboratoryjnych, pierwszy raz od bardzo dawna zbliżyliśmy się do rozwiązania tej zagadki. Plan badaczy opierał się na tym, aby w wodzie wykryć DNA wszystkich organizmów żywych, które pływają w jeziorze. Porównując to z dostępnymi informacjami na temat mieszkańców tego akwenu, wszelki nieznany kod genetyczny mógłby sugerować, że Nessie faktycznie istnieje. Jednak teraz profesor Neil Gemmell z Uniwersytetu Otago oświadczył, że nie udało się pozyskać dowodu w postaci nieznanego DNA. Co prawda w 250 próbkach wody ze szkockiego jeziora poszukiwano przede wszystkim czegoś, co może być pokrewne z kodem genetycznym wymarłych morskich gadów, takich jak chociażby plezjozaury. Jednak badacze rozważyli również inne opcje, o których jednak opowiem za chwilę. Najistotniejsze jest to, że na konferencji prasowej w szkockim Drumnadrochit na zachodnim brzegu Loch Ness profesor Gemmell oświadczył, że jest prawie pewny, iż w jeziorze nie żyje żaden ogromny pływający gad. Próbowano również ustalić, czy za dziwne obserwacje na powierzchni jeziora może odpowiadać jakaś gigantyczna ryba, np. sum, ale ta hipoteza również nie została poparta żadnymi dowodami. Jednak zespół naukowców z Nowej Zelandii zaproponował rozwiązanie zagadki potwora z Loch Ness. A ich zdaniem Nessie może być tak naprawdę gigantycznym węgorzem. Odkryto bardzo dużo DNA tego gatunku, co nie jest jednak szczególnie zaskakujące, ale trudno powiedzieć, jak dużo mogą one rosnąć w tych wodach. Wiadomo, iż największe osobniki mogą mieć nawet kilka metrów długości, ale nieznane są przypadki połowów tak ogromnych węgorzy w Loch Ness. Czy zatem teoria wielkiego węgorza zabije mit o potworze z Loch Ness? Zapewne jest to bardzo mało prawdopodobne, ale z całą pewnością otwiera pole na dalsze badania nad tym zagadnieniem. To byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Naturalnie żywię nadzieję, iż przypadł Wam do gustu, a jeżeli tak, to chciałbym zaprosić Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, dołączenia do Discorda lub kto wie, może i nawet wsparcie nas za pomocą sklepu internetowego lub Patronite'a. Naturalnie wszelkie potrzebne linki odnajdziecie poniżej w opisie.